To jest ostatni dzień, w którym Kacperek był.
Nagrajcie szeryfy. Tylko musi wziąć łokieć.
Te klify tam, plaże. I właśnie stamtąd Kacperek z Beatką wypłynęli. Tu jest to miejsce.
At least 60 people have been killed and more than 100 injured in the worst wildfires to hit Greece.
W lipcu 2018 roku fala upałów w Europie przyczynia się do serii pożarów. Najgroźniejsze okazują się te, które wybuchają w Grecji.
74 personas que terminaron muertas.
De Mati, en Grèce, cette petite ville côtière.
180 wurden verletzt.
Kataklizm przechodzi do historii kontynentu jako najtragiczniejszy pożar XXI wieku.
Zgliszcza, żałoba i trauma.
Ludzie w panice uciekający przed falą ognia.
Ludzie się palili. Ludzie wskakiwali do wody, jakby wojna była. To był taki chaos, że nikt nie wiedział, co ma robić, nie? Tam ludzie, co mieszkają, oni mówili, że czegoś podobnego w życiu nie widzieli, nie?
Niektórym udaje się wsiąść na łódkę. Mają nadzieję, że dopłyną do najbliższego portu w Rafinie. W jednej z nich siedzi 9-letni Kacper razem ze swoją mamą.
Zauważyłem ich, że są na łódce i łódka odpływa. Mała łódka była, ale z silnikiem, czyli taką łódką to jest 3 minuty i by byli w Rafinie, nie?
Zginęło już prawie 70 osób, w tym dwoje turystów z Polski. Matka z synem była wśród tych, którzy przed pożarem chcieli w łodzi uciec w morze, ale łódź zatonęła.
Tam leżały 4 ciała i w pierwszym był Kacperek, później były jeszcze dwie starsze kobiety, a później moja była żona.
Żona i syn pana Jarosława to dwie z ponad 100 ofiar pożarów w Grecji.
Nie powinno tyle ludzi zginąć, nawet jak coś się pali, to oni powinni być przygotowani do tego, że są zmiany klimatyczne, że coraz cieplej. I właśnie o to mi tylko chodzi, żeby takie coś się więcej nie zdarzyło, ale widzimy, że dalej się zdarza i będzie się zdarzać, nie?
Auf der griechischen Insel Rhodos sind die Waldbrände nach
Hurricane strike that made landfall in Florida.
120 people have died and hundreds more are still missing.
Au cauchemar pour de nombreux touristes et habitants de Rhodes, 2000 personnes ont été évacuées.
So, wir beschäftigen uns wieder mit der
Siedzę sobie na patio w hotelu we Wrocławiu. Jest koniec września, ciepło, jak w wakacje, słońce świeci, piję sobie bardzo dobre espresso i w tych pięknych okolicznościach muszę Wam powiedzieć, że coraz bardziej doceniam globalne ocieplenie.
W miejscu, które powstało, by możliwy był postęp. Gdzie od kilkudziesięciu lat teoria zderza się z doświadczeniem, a każda hipoteza poddawana jest wnikliwym badaniom. Postanowiliśmy przeprowadzić eksperyment. Ponad 30 lat od powstania tego nagrania wróciliśmy do Instytutu Badawczego Energetyki razem z trzema niezależnymi ekspertami. I poprosiliśmy, by rzucili trochę światła na problem, od którego zależy nasza przyszłość. Tym bardziej, że ci, którzy w dużej mierze o niej decydują, w ogóle nie zdają sobie sprawy z zagrożenia.
Sformułowanie kryzys klimatyczny jest wymysłem lewicy.
Klimat jak świat światem się zmieniał.
Ja nie wiem, na ile w rzeczywistości człowiek przyczynia się do zmian klimatycznych.
Ludzie i tak wymrą w dużej ilości.
Swoje racje próbują za wszelką cenę uprawdopodobnić.
Głosy naukowców są bardzo różne.
Klimatolodzy się spierają, z czego one wynikają.
No są bardzo podzielone zdania.
Ja znam innych profesorów uniwersytetu.
Skoro politycy powołują się na naukowców, to zweryfikujemy ich słowa właśnie z ich pomocą. Dziennikarza i edukatora w dziedzinie fizyki i klimatu Marcina Popkiewicza, specjalistę w dziedzinie techniki cieplnej Piotra Jóźwiaka z Instytutu Badawczego Energetyki oraz profesora Szymona Malinowskiego, dyrektora Instytutu Geofizyki Uniwersytetu Warszawskiego. Przedstawiliśmy im wypowiedzi polskich polityków dotyczące klimatu i globalnego ocieplenia. I poprosiliśmy o komentarz. Żeby mogli odnieść się do sprawy obiektywnie, nie zdradziliśmy im autorów przytoczonych przez nas cytatów. Ujawniamy ich dopiero teraz.
To globalne ocieplenie trochę za daleko zaszło. Jutro w nocy minus 17.
No tak, w marcu, tak? No rzecz niebywała w sumie.
Ta interpretacja jest jakimś wytworem fantazji.
Bo choć 22 marca 2013 roku, gdy Ryszard Petru pisał ten post, wielu zadawało sobie pytanie, gdzie jest wiosna? To jak się okazuje, niewystarczający dowód na to, że globalnego ocieplenia nie ma.
Rzeczywiście, gdyby codziennie było minus 17, to tak, można by się upierać, że globalnego ocieplenia nie ma.
Nie odróżniamy pogody od klimatu i nie rozumiemy, co to znaczy słowo globalne.
Czy to jest bardzo skomplikowana wiedza?
Nie, to nie jest bardzo skomplikowana wiedza. To naprawdę bardzo, bardzo niewiele wymaga zadać odpowiednie pytanie w wyszukiwarce internetowej.
Spróbowaliśmy. Pogoda to aktualny stan atmosfery w danym miejscu o określonym czasie. Klimat to ustalony na podstawie wieloletnich obserwacji charakterystyczny dla danego regionu ogół zjawisk pogodowych.
Bo często się pytają, jak ci jajogłowi naukowcy, którzy zajmują tam atmosferą i tak dalej, mówią, że są w stanie przewidzieć klimat na kilkadziesiąt lat do przodu, kiedy nie są w stanie przewidzieć pogody na za 2 tygodnie.
Nie potrafimy przewidzieć pogody na dzień jutrzejszy, nawet na dzisiejszy.
O.
No właśnie.
No dobrze. Niech mi pani powie, jak taką sześciościenną kostką zwykłą, jaki będzie wynik? Czy wypadnie jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, wie pani? No nie wie pani, tak?
Mogę się mylić, 1 na 6.
To jest losowe, 1/6, prawda?
<laughs> No.
Nie wie pani. Ale jakbym miał rzucić, nie wiem, milion razy, to jest w stanie pani powiedzieć, jaka średnia będzie z tych rzutów? 3,5, tak? Z bardzo niewielkim błędem. Więc klimat to jest średnia. My pytamy się o średnią. A pogoda to jest jakie nam wypadnie oczko w danej chwili, na następnym rzucie, czy za, nie wiem, za 1208 rzutów, tak?
Żeby zebrać globalną średnią, na całym świecie od lat są ludzie, którzy zmieniającą się pogodę obserwują nieustannie przez 365 dni w roku. Za chwilę będziemy bardzo wysoko. Ale co gdy kolejka nie działa, bo takie dni się zdarzają?
Pozostają nasze nogi.
Obserwatorium meteorologiczne na szczycie Kasprowego Wierchu to najwyżej położony budynek w Polsce.
Na szczyt Kasprowego jeszcze musimy ponad 10 pięter pokonać.
To prawie 2000 metrów nad poziomem morza.
Już na tej wysokości, gdzie jesteśmy, dzieją się, tworzą się te procesy pogodowe.
6. Wszystkie skrupulatnie odnotowują obserwatorzy pogodowi.
Przez całą dobę o każdej pełnej godzinie wysyłają do warszawskiej centrali depesze, w której opisują parametry takie jak temperatura, ciśnienie, wilgotność powietrza, wiatr, opady czy zachmurzenie.
I takie depesze są wysyłane z 1000 stacji na całym świecie.
I to na podstawie tych wszystkich depesz właśnie naukowcy wyciągają takie wnioski, że na przykład mamy do czynienia z ociepleniem klimatu.
Tak jest, na podstawie takich ciągów.
A od jak dawna trwają takie badania dotyczące klimatu, które właśnie pozwalają stwierdzić, że on się zmienia?
No, na pewno dłużej niż fizyka kwantowa, dzięki której mogą nas Państwo obejrzeć i wysłuchać.
Mamy termometry i sondy automatyczne.
I choć do dyspozycji są coraz bardziej zaawansowane narzędzia, które automatycznie zbierają dane
Ten deszcz, który tam się zbiera, kropelki wody wzbudza specjalne impulsy.
i wysyłają je bezpośrednio do systemu,
To jest wiatromierz.
Tutaj mamy możliwości notowania prędkości wiatru w milisekundach nawet.
to dokładnie w tym samym miejscu
To najwyżej położony dach w całej Polsce.
dane o pogodzie gromadzone są od ponad 80 lat.
Tu na przykład mamy dziennik z 1942 roku, z września, po niemiecku, bo tutaj wtedy stacjonowali Niemcy. Obserwatorium Kasprowy Berg. Tu wszystkie dane podobne do tych, co my mamy na pierwszej stronie. Także i temperatura, i ciśnienie, i zjawiska, wszystkie te najbardziej istotne dane już w 42, w 41, od 39 w zasadzie były zapisywane.
Mamy pomiary z przeszłości, które są znacznie starsze niż czas, w którym mamy przyrządy pomiarowe, bo mamy pomiary z bąbelków powietrza zgromadzonych w lodowcach, mamy pomiary z osadów oceanicznych. My potrafimy zmierzyć i tą obecną, i przeszłe zmiany klimatu.
To robi wrażenie, więc jak ktoś wychodzi i mówi, że spojrzał za okno i tam jest zimno,
Niektóre zmiany widać jednak gołym okiem. To ścieżka, którą kiedyś ludzie szli nad jezioro najpewniej. Zobaczymy, dokąd prowadzi teraz. Już chyba dawno nikt nią nie chodził. Coraz gęściej. O. I zgodnie z mapą jesteśmy nad jeziorem. A jezioro wygląda dokładnie tak.
Z mapy wynika, że stoimy teraz dokładnie na dnie jeziora Skrzatusz. Jeszcze kilka lat temu było tutaj co najmniej 1,5 metra wody, ale w tym momencie jest tu po prostu sucho.
Tu była wszędzie woda. Myślę, że tam jeszcze trochę wody widać. Dopiero tam daleko zaczyna się jezioro.
Czy pan pamięta te czasy, kiedy była tu woda?
Oczywiście, bo te jeziora były kiedyś połączone wszystkie między sobą. Na jednym z takich jezior mój dziadek był rybakiem. I w zasadzie na większości jezior tutaj rybakami byli drzazgowscy. To było na Powidzu, na Gople, na Mogilnie, na Charzykowach. Tam wszyscy rybakami byli drzazgowscy. Gdyby nasi dziadowie zobaczyli, co zrobiliśmy z tą ziemią, to nie wiem, czy byśmy mogli się jakoś spojrzeć w oczy.
Mamy globalne ocieplenie, ale nie ma konsensusu co do tego, czy człowiek powoduje to globalne ocieplenie.
To jest chyba moje ulubione pytanie, które zadaję na wykładach. Się na początku pytam wykładu często o konsensus w temacie zmiany klimatu w środowisku naukowym. Pytam się, ile procent największych instytucji naukowych zgadza się w pełni z tym, co mówi IPCC, czyli że klimat się ociepla, jest to wynik naszej działalności, emisji gazów cieplarnianych, głównie dwutlenku węgla, spalania paliw kopalnych i będą z tym poważne problemy. Ile procent organizacji zgadza się z IPCC, a ile procent uważa inaczej? 50 na 50, tak? Ile? 95 się zgadza czy nie zgadza? A 5% się nie zgadza, tak? Ile? 90% się nie zgadza, tak? Super. Następnie pokazuję całe stado instytucji, które się zgadzają. Proszę Państwa, pokażę loga przykładowych organizacji, które się zgadzają. Wszystko wielkie organizacje naukowo, międzynarodowej renomie. Oni stwierdzają, tak, ociepla się nasza robota, dwutlenek węgla, paliwa kopalne, będą problemy. No i się pytam, dobrze. Pan powiedział, że 20% się nie zgadza. W następnym slajdzie pokażę loga tej instytucji dużych, które się nie zgadzają, ale zanim je pokażę, czy mógł pan przypomnieć jakiś przykład po nazwie? Pamięta pan jakąś organizację, która się nie zgadza po nazwie? Nie pamięta pan. A pani powiedziała 50 na 50, pani pamięta jakieś, które się nie zgadzają. Nie może sobie pani przypomnieć, tak? Ale pan powiedział, że 90% się nie zgadza, to pan na pewno może takie organizacje wymienić. Pytam się o organizację, nie o pojedyncze osoby. Nie pamięta pan, tak? Nie pamiętam. Nikt nigdy nie może sobie przypomnieć. Dlaczego? To nie jest wynik tego, że polskie społeczeństwo jest jakoś wyjątkowo sklerotyczne, tylko pokazuję slajd, na którym jest po prostu czarny ekran. Mają Państwo wszystkie loga organizacji, które się nie zgadzają. Nie ma ani jednej takiej instytucji.
Uwaga! Tu policja. Na podstawie przepisów prawa wzywa się osoby zebrane w tym miejscu do opuszczenia i nieblokowania jezdni.
Nasz świat jest całkowicie niszczony.
Planeta przetrwa to wszystko, to my tego nie przetrwamy.
Skutki katastrofy klimatycznej będą dotykać nas w pierwszej kolejności.
Prosimy o nieblokowanie i natychmiastowe zejście z jezdni.
Dominika, Wiktoria, Adam i ich znajomi aktywiści spędzają wiele czasu, by dotrzeć do danych na temat zmieniającego się klimatu.
To my musimy tłumaczyć prezydentowi, premierowi, innym ludziom w rządzie, innym ludziom w Sejmie, że trzeba transformację energetyczną przeprowadzić w tym kraju.
A ja bym chciała, żeby Polska była jak najbardziej rozwinięta pod względem czystej energii, bo ona jest najtańsza, najszybsza do zrozumienia i najbardziej dostępna jest dla ludzi.
Ale ja bym, proszę panią, chciał, żeby w górach był śnieg, a na nizinach było zimno.
My spędzamy czas szukając tych informacji, konsultując się z ekspertami, zbierając społeczne poparcie dla tych zmian, a nie oni. No i to jest absurdalne.
Proszę mnie nie zasypywać argumentami, które szczerze mówiąc są bardzo jednostronnym pani spojrzeniem.
Ja myślę, że ja się słucham nauki.
Jest jakaś zupełna taka luka między tym, co dzieje się na scenie politycznej, a co się dzieje w nauce. Że kryzys klimatyczny jest jednym z najlepiej udokumentowanych zjawisk w historii nauki.
Użytkowanie własnych zasobów naturalnych, czyli w przypadku Polski węgla i opieranie o te zasoby bezpieczeństwa energetycznego, nie stoi w sprzeczności z ochroną klimatu i postępem w dziedzinie ochrony klimatu.
Powiem krótko, stoi w sprzeczności. Jeżeli sięgamy po złoża węgla, wydobywając je w kopalniach i spalamy ten węgiel, no to wpuszczamy do obiegu nowe atomy węgla, to rośnie stężenie dwutlenku węgla w atmosferze i wpływa to na klimat. Mówienie, że jest inaczej, to są kompletne farmazony. To jak zachowuje się ziemski klimat w odpowiedzi w szczególności na wrzucenie tam jakiejś ilości dwutlenku węgla, no to jest kwestia wiedzy. To jest trochę tak, jakbyśmy wzięli i... Mam jakiś gadżet? O, jest, mam monetę w kieszeni. Teraz tak, mam tą monetę. To jest taka dwuzłotówka, marki dwuzłotówka. I ją trzymam. I zaraz ją puszczę. Co się z nią stanie, pomyślmy. 3, 4. Ożeż mordę, spadło. Ktoś z was się tego spodziewał? Pełne zaskoczenie, nie? Nie, oczywiście wszyscy wiedzieliście. Dlaczego? No bo działają prawa fizyki, które dobrze znamy. I jak się spojrzy na zmiany klimatu, to to jest naprawdę prosta, elementarna XIX-wieczna fizyka. Jak zwiększymy w atmosferze stężenie gazów cieplarnianych, temperatura przy powierzchni planety wzrośnie.
Weźmy pod uwagę, jaki jest dzisiaj świat. Czy świat składa się z zielonych zakątków, gdzie ludzie żyją w spokoju, oddychają świeżym powietrzem, mają
Ale oprócz ochrony klimatu, prezydent Andrzej Duda zwrócił też uwagę na inną, bardzo ważną kwestię – bezpieczeństwo energetyczne.
Polski węgiel rzeczywiście jest jakimś istotnym elementem naszego bezpieczeństwa energetycznego obecnie. I też bym go nie wyłączył jutro. Ja raczej podjął działania, żeby szybko pojawiły się alternatywy dla węgla. Każda mniej tona, którą potrzebujemy mniej ropy, gazu ziemnego, węgla, to jest lepsze bezpieczeństwo energetyczne, to są niższe ceny energii. Kosztowało nas to w zeszłym roku, zakup tego za granicą, ropy, gazu i węgla, blisko 200 miliardów złotych. Przepraszam, to są kosmiczne pieniądze, które wywalamy, jak nie do ruskich oligarchów, do szejków arabskich. Tak nie jest w naszym interesie. Lepiej byłoby dawać te pieniądze w Polsce, nawet większe, Żeby moja firma zamówiła u ciebie, drogi widzu, stawianie sieci energetycznych na kablach z polskiej fabryki, na miedzi z KGHM-u, tak? To nie są jakieś wyrzeczenia w imię ochrony klimatu tylko i wyłącznie, tylko jest szereg innych korzyści.
Dwutlenek węgla, ten trujący, sarkastycznie to mówię, gaz każdy z nas pije w wodzie mineralnej albo Pepsi. Z nim walczy Unia Europejska. Nie chodzi o ołów, tylko o CO2.
Nie chodzi o to w tym klimacie, czy dwutlenek węgla jest trujący, czy nie jest trujący, tylko jak wpływa na nasze otoczenie i klimat planety.
Od końca XIX wieku mniej więcej wiemy o istnieniu tak zwanego efektu cieplarnianego. To znaczy wiemy, że dwutlenek węgla ma zdolności do zatrzymywania ciepła.
Właściwości dwutlenku węgla w atmosferze można porównać do właściwości koca.
Ale dlaczego jak się przykryjemy kocem, robi nam się cieplej? To jest kawałek tkaniny, który żadnego ciepła się nie wydziela, prawda?
Ale izoluje ciepło.
No właśnie. Utrudnia ucieczkę ciepła na zewnątrz. Pod kocem zaczyna akumulować się energia termiczna. Rośnie temperatura. No i o to chodziło, jak się przykrywaliśmy kocem, tak, żeby zrobiło się cieplej.
To czemu my w takim razie tak często stajemy w kontrze? Bo i ta reprezentacja w Parlamencie Europejskim w biało-czerwonych barwach o tym mówi?
A ja zadam pytanie, ile krajów w Europie ma wielkie monopole energetyczne dominujące na rynku, które obsiedli politycy? Ile takich krajów w Europie jest? Węglandia, Coaland. My jesteśmy, tak? I dlatego my jesteśmy w kontrze, bo politycy bronią swoich interesów. To nie jest działanie w interesie Polski, Polaków, już nie mówię, że naszych dzieci. To jest tak naprawdę działanie w imię swoich krótkoterminowych interesów.
Nasze lasy i nasze zielone uprawy pochłaniają więcej niż emitujemy CO2.
No to jest tak, coś usłyszałem i później to retransmituję bez rozumienia, tak?
Znaczy, krótko mówiąc, tutaj jest kompletne nierozumienie obiegu węgla w przyrodzie.
Analizując obieg dwutlenku węgla, naukowcy jednoznacznie potrafią stwierdzić, jaka część dwutlenku węgla, która jest w atmosferze, pochodzi z emisji człowieka, a za jaką część odpowiadają procesy naturalne.
Natura nadal emituje CO2 i to pod względem ilości, jak szacujemy, znacząco więcej niż my jako tacy. Tylko trik polega na tym, że ten naturalny obieg węgla w przyrodzie jest zamknięty. Oceany część CO2 pochłoną, rośliny część pochłoną, wulkany część wyrzucą z powrotem do atmosfery i ten obieg jakoś trwa. Natomiast my dokładamy do tego taki kamyczek za kamyczkiem. I sam ten nasz mały kamyczek w skali tego naturalnego obrotu węgla jest właśnie problemem, bo zaburza równowagę.
Bo zaburza równowagę.
I zaburzają bardzo gwałtownie, jak się okazuje.
Wyobraźmy sobie słój, w którym jest 600 cukierków. I tutaj jest mnóstwo ludzi, którzy się kłębią wokół tego słoja. Wyciągają cukierki ze słoja, wymieniają się nimi, nie zjadają, są na diecie i wsadzają z powrotem do słoja. I teraz tak, w ciągu kwadransa wyciągają 200 cukierków ze słoja i 200 cukierków do słoja wsadzają. Czyli tak, jest 600 cukierków w słoju, minus 200, plus 200, to po kwadransie ile będzie?
Tyle samo.
Prawda? Ciągle 600. Następny kwadrans tego samego, minus 200, plus 200, no wciąż 600 i nudno. Żeby nie było nudno, ja mam gdzieś tam plecak z cukierkami, dorzucę co kwadrans 10 cukierków. Dobra, wy to co wcześniej, minus 200 plus 200, ja plus 10. To po kwadransie z tych 600 zrobi się 610. Kolejny kwadrans tego samego, minus 200 plus 200, ja plus 10, 620, 630. Jak minie 30 kwadransów, przybędzie 300 cukierków, z 600 zrobi się 900. I teraz pytanie, za jaką część tego wzrostu z 600 do 900 odpowiadają moje działania, moje emisje cukierków do słoja? Ja emituję 5% tego, co wy. Ja wkładam 10, wy wkładacie 200, prawda? No więc ja odpowiadam za 5% tego wzrostu. Ale kiedy mnie nie było, to cały czas było 600 do znudzenia, prawda? Sytuacja zmieniła się wtedy, kiedy ja przyszedłem. Ja odpowiadam za cały ten wzrost.
A ja lubię globalne ocieplenie i chętnie finansowałbym jego postęp. Winorośla i palmy w Polsce? Super!
Na pewno nie będzie super. Palmy może będą, winorośla już mamy. Natomiast to nie jest tak, że my sobie możemy urządzić świat tak, jak urządzamy mieszkanie. Ta szybka zmiana, o której mówiliśmy, ten wzrost dwutlenku węgla i tak dalej, to wygląda w ten sposób. Najpierw wszystko wyginie, a potem wyrośnie, co wyrośnie.
Jeżeli komuś się wydaje, że możemy się wypisać z tego całego zamieszania, no to mu się wydaje. Płyniemy łodzią, tak? I ja zaczynam rąbać dziurę w dnie po swojej stronie. A pani mówi, że pani to nic nie obchodzi, bo pani część łodzi ma się znakomicie, tak? No na koniec wszyscy pójdziemy na dno.
Zmiany klimatu to nie tylko o jeden stopień więcej średnia temperatura na świecie. To raczej zmiana sposobu, w jaki pogoda się kształtuje. Czyli na przykład więcej ekstremów pogodowych.
W lipcu 2021 roku przez obóz harcerski w Kostkowicach na Śląsku przechodzi huragan.
Dzieci poszły na kolację jeszcze w takich warunkach, które nie wskazywało, że rozpęta tam się piekło. Poszły w krótkich spodenkach, w klapeczkach.
W lesie było ponad 300 osób.
Nikt nie przypuszczał, że w ciągu kilku minut zerwie się taka nawałnica, że zniszczy kilkaset hektarów lasu i że te dzieci już tam nie wrócą.
I to jest Marysia. 9 lat, to był pierwszy obóz, była bardzo szczęśliwa. O, i Marysia z menażką na pierwszym miejscu, to było 2 lata temu. Pamiętam, jak szykowaliśmy strój Vaiany, bo jako zuchy miały tematyczne zajęcia i właśnie jednym z tych tematów wtedy na obozie była bajka Vaiana. Robiliśmy samodzielnie strój, ona była bardzo szczęśliwa i nawet nie wiedziałam, czy zdążyłam go założyć. Taka głupia myśl, jakby, która przyszła mi do głowy, ale czy ona w ogóle coś zdążyła zaznać tej samodzielności.
Przez dłuższy czas po powrocie nie mogłam po prostu, jak była burza czy deszcz, to się bardzo strasznie bałam właśnie. Grzmoty były coraz głośniejsze, później zgasło światło, drzewa się przewracały, głównie dziewczyny właśnie tam płakały, bo się bały, bo to tak mocno właśnie walnęło o ziemię. Dużo osób myślało, że nie będą mogli wrócić do domu, bo za bardzo będzie szaleć burza, albo no dużo, dużo było rzeczy. I tak minęło właśnie kilka godzin. No, a następnego dnia rano wróciliśmy do domu.
Było takie uczucie ulgi?
Tak.
Jestem ogromnie zła na to, że wszyscy politycy tak łatwo deklarują i mówią o tym, że to rodzina jest najważniejsza, że dzieci są naszą przyszłością i że to o nie powinniśmy najbardziej zadbać, podczas gdy sami realnie nie patrzą na to, jaka będzie ta przyszłość. Liczy się tylko to, co jest tu i teraz.
Dziękuję, panie przewodniczący, panie komisarzu, szanowni państwo. Trzeba dbać o klimat, trzeba wprowadzać zmiany w energetyce europejskiej, ale szanowni państwo, to nie jest ten moment i nie jest ten czas.
Dziś dotyka Europejczyków najbardziej inflacja. Czy zatem restrykcyjne założenia polityki klimatycznej są w stanie mitygować, łagodzić tę sytuację? Z całą pewnością nie.
Pakiet Fit for 55 nie widzi pandemii, nie widzi wojny.
Komisja Europejska i duża część Parlamentu Europejskiego funduje właśnie Europejczykom bardzo drogi i niebezpieczny eksperyment.
Trudniej jest wytłumaczyć społeczeństwu, że zupełnie inaczej będzie wyglądać świat za te kilka, kilkanaście lat i że To, co zadecydujemy teraz, te decyzje, które podejmiemy w tym momencie, dnia dzisiejszego i w najbliższych latach, będą o tym decydować.
Statystycznie każdego dnia na naszej planecie dochodzi do katastrofy związanej z pogodą i klimatem. To połowa wszystkich katastrof. Codziennie ginie w nich 115 osób.